Cześć widzowie, witajcie, z tej strony Kubix. W dzisiejszym odcinku będę siał też jęczmień. Tak, y, tutaj kuzyn właśnie, widzowie, nie sieje jęczmienia, tak jak zawsze wam mówiłem, ale sieje pszenicę. Y, ogólnie to, kuzynie, z czego słyszałem, już wyremontowany bizon, co nie?
Tak.
Mogę sobie wsiąść i przed-, odpalić go?
Tak.
Dobra. Widzowie, ciekawe jak chodzi ten bizon. Dobra, wsiadamy. I teraz tak. Odpalamy. Za pierwszym. Dobra, i teraz włączyć. Lol. Widzowie, nie ma co mówić, ale ład-, ładnie chodzi.
No oczywiście.
I za ile?
Za darmo.
Nie, chyba za tysiąc złotych. Nie mówiłeś.
Ano, za niektóre
Dobra. No i gasimy. I dobra widzowie, ja też idę do siebie siać. Ty kuzynie też sobie siej. Ogólnie to widzowie jeszcze w tym odcinku, jak pojadę na drugie pole tam siać, trochę tam też posieję, yy, to, yy, to tam trochę tylko posiejemy i pojedziemy, pójdziemy skultywatorować tutaj pole, a potem w następnym odcinku będzie albo pryskanie, albo mm, pryskanie, albo, albo sianie pszenicy. Choć bardziej jestem pewny, że będzie pryskanie. <clears throat> Jak będzie wałowanie, to też pewnie, nie wiem jak tam będziesz chciał, kuzynie, ale u ciebie też zwałować, jak będziesz miał zasiane?
Nie.
Tak?
Nie.
No bo tam trochę lepsze plony byś wtedy miał, ale to jak chcesz.
To gówno za.
To tak czy nie?
Nie.
Mhm.
Bo tam kuzynie ogólnie jak ja zwałowałem wszystko, to no lepsze plony były. Więc no jak chcesz rób, ale też czego wiem, chociaż nie, nie wiem czy na pewno, ale takie wały są, y, które do Władimirca by pasowały nawet, takie małe, wiesz? To może kiedyś byś sobie kupił. Bo na przykład,
Na nie potrzebuję.
znaczy na razie nie, ale na przykład jakbyś już miał trzydziestkę, to trzydziestka trochę parę koni więcej ma. To może nią byś sobie wałował, jakbyś kupił.
O, poczekaj, zobaczę. Chodzić się nie da. Chodził.
A ty tam chyba do siewnika musisz sobie już dosypać, czy nie?
Worek, ale nie mogę go podnieść, więc będę musiał podjechać.
Yy, to ja kuzynie włączę tak, yy, ci, ci rzucam sterydy. Złapałeś już sterydy?
Tak.
A bo ty tego baksa masz, to się nie dziwię, że tobie sterydy potrzebne. O, aleś ty...
No ale ty za drożej kupiłeś.
No. No ja już nie będę tego kupywał, bo właśnie zobaczyłem. Jak chłopie ja za tyle, ile ty go kupiłeś, to ja za tyle samo mam tylko trzysta litry, a ty masz tysiąc litry. Więc ja głupotę zrobiłem, no ale trudno. Tego Big Baga to najlepiej sobie przy polu postaw, co będziesz cały czas go nosił.
Tak.
No jak chcesz. Ale ja, kuzynie, nie mogę się doczekać, aż będziemy żniwa mieć. Bo to będzie najlepszy, bo to będzie chyba te żniwa, jak wszystko dobrze pójdzie, to pewnie będą najlepsze. Bo na dwa kombajny.
Jak wszystko dobrze pójdzie, co nie, kuzynie? Ogólnie to widzowie tamto pole też, na tamtym polu też jest jęczmień już posiany. I, yy, i jęczmienia dosyć sporo teraz będę miał. No bo w tamtym sezonie kto oglądał żniwa, no to sam, yy, sam wie, ile tego jęczmienia nam posypało, dosyć dużo. Więc sieję go tro-, też trochę dużo, bo jakby było go sporo, no to trochę też się zarobi, nie ma co mówić, ale troszkę się zarobi. A zarobku też nam mi potrzeba, bo kredytu mam jeszcze dwieście tysięcy. <clears throat> Więc...
Ja ciebie widzę.
No ja też ciebie widzę, wiesz?
To, to ty masz tą pulę?
No a nie wiesz?
A, bo to ta łąka.
No.
Tak?
No. Ej, ale ta łąka, to wiesz, że to prawie największe moje pole teraz?
No, chyba właśnie.
Znaczy, największe...
No,
Yy, największe to jest yy, to, co ja mam ten. To, co mam, miałem rzepak tam, wiesz?
to, to nie wiem.
Yy, to pole, mm, co jakby na środku jego drzewa były.
Na środku trzy.
Yy, sześćdziesiąt jeden.
Nie, to jest większy, jak się tak dokładnie przyjrzysz.
No, może i tak, no nie wiem. Się okaże. Mam nadzieję, że tutaj plonu będzie i tyle, że aż mi się w wino nie zmieści, bo to akurat by się przydało. A ty, kuzynie, w sumie do słomy, bo tobie jakoś nie wiadomo ile nie będzie potrzebne, mógłbyś sobie przyczepę samozbierającą kupić. Do słomy.
Ale nie. Jak tak, to najwyżej tur do Władimirca.
A i no, możesz też. Bo ja, kuzynie, y, mam plan też kupić kie-, y, prasę nową, ale to jeszcze nie teraz. Bo ty byś chciał jak...
To bym mógł jeszcze może od ciebie odkupić prasę?
No, no to, no to jakbyś, jakbyś chciał, to mogę ci sprzedać, tylko nie wiem właśnie po ile one chodzą, ale tak myślę za dziesięć tysięcy, coś takiego.
Albo wziąć, pożyczyć. Mnie nawet na razie nie stać, kuźwa, może na osiem kur.
Nie, ale to ja mówię, że kiedyś, bo ja na razie też jej nie sprzedaję.
No wiem.
Dobra, kuzynie, ja to pole już posiałem.
Gdzie biegnie? A ile tutaj jest hektarów, co właśnie siałeś?
A wiesz, kuzynie, ja widzowie wam teraz pokażę na mapie, albo nie. Yy, to tak.
To ma tyle hektarów, a tamto?
Dodajmy... Czekaj. Tu siedemdziesiąt trzy dodać pięć, trzydzieści, pięćdziesiąt trzy dodać... Ty, to takie same pola. Tyle samo mają.
Nie, chyba to w sumie trochę większe.
A to może i tak. Bo tamto ma hektar dwadzieścia, a tu też tak by był z hektar dwadzieścia. No bo tu jak widzicie, widzowie, trochę chwastu jest. Trzeba to opryskać, bo to nie będzie za dobrze jak chwast. A... I potem będzie się pewnie w kombajnie zapychać. Znaczy, nie wiem czy się będzie, ale no jak mokre będzie, no to zapewne się będzie zapychać. A to jest niepotrzebne.
No, chwilę jeszcze sobie pojeżdżę. Hmm.
A co się stało?
No, ty chyba nie wiesz, ile ja mam jeszcze do siania.
A ty, kuzynie, nie wiesz, ile ja mam do siania. Na luzie, ty sobie...
No ale ty masz na pewno większy siewnik od mojego.
No mam większy, ale kuzynie, ty masz y, bardzo dużo czasu, żeby to posiać, ci powiem.
A ty niby nie.
No ja też mam dużo. A jak tam, kuzynie, ogólnie u ciebie życie?
No, skręcać się nie da, tylko to powiem.
Mhm.
W moim życiu jest.
Łobo.
Mhm.
Dobra widzowie, teraz pójdziemy skultywatorować tamto pole. Tutaj zostawię trzydziestkę, czekajcie, tylko kluczyk zabiorę. Dobra. Idziemy skultywatorować tamto pole. Jeszcze pójdę może zobaczyć, jak tam kuzynowi idzie. O, widzowie, ładnie mu idzie. To... Nie, widzowie, nie ma co mówić, ale kuzyn posieje to... No w tym odcinku to może nie, ale w następnym to już zapewne tak.
Ile już trwa odcinek?
dziewiętnaście pięćdziesiąt. No dwadzieścia minut.
No, tu. No. Tu.
Ty już kończysz prawie te pole.
No już zaraz będzie skończone. Jeszcze widzowie poza odcinkiem.
A ja nawet jeszcze połowy nie zrobię.
No ja widzowie jeszcze mam do siania tamto pole dokończyć i jeszcze dwa jęczmienia, żeby zasiać. No i potem jeszcze dwa pola pszenicy. I potem będzie wszystko posiane. A potem wiadomo, yy, sprzedaż zbóż. Yy, będzie jeszcze sprzedaż, no sprzedaż rzepaku. I potem sianie nawozów, siano kosy, no i żniwa będą.
<clears throat> Ale to widzowie, wy to może będziecie żniwa widzieć za tydzień, za dwa tygodnie, nie wiem.
Jutro.
No jutro raczej nie, ale może za tydzień widzowie będą mieli żniwa na tym kanale. Nie wiem, jak to będzie.
Halo?
Halo.
Why do puszczasz?
Co?
Dlaczego opuściłeś
Co?
D C?
A.
Czy to,
A to, to nie ja, to chyba prze, tak mi się zrobiło. Znaczy, przez internet. Dobra widzowie, tu już teraz przejedziemy i zaraz będzie koniec.
to jest moje jedno pole największe? Jedyne największe.
A to twój dziadek to kiedyś tam dwa pola przecież miał, co nie?
No kiedyś.
No. Bo sobie zawsze siał dwie uprawy. Ale potem już siał tylko jedną. Dobra widzowie, ja będę siał resztę jęczmienia już poza odcinkiem. A ja was żegnam i do następnego. Na razie!